Youngtimer Warsaw, czyli cykliczne spotkania klasycznej motoryzacji w Warszawie od 2011 roku. Zaczęło się od tego, że jak kupiłem tego Poloneza, nie było w Warszawie takiej inicjatywy, nie było takiego miejsca, gdzie ktoś, kto posiada stary samochód, może się spotkać z innymi, którzy też jeżdżą starymi autami. Więc wpadłem na ten genialny pomysł, żeby coś takiego zrobić i się udało.
To jest Mercedes SL R129. W tej chwili coraz więcej samochodów przyjeżdża i już można sobie na coś popatrzeć. Początki były słabe parę lat temu, a teraz już coraz więcej. Fajne jest to, że i młodzi ludzie zaczynają się w to bawić. Nie każdy może od razu sobie na duży samochód pozwolić. Maluchy ładne, ładnie są odrestaurowane. No, bardzo jestem zadowolony z tego, że są młodzi ludzie.
Cześć, jak masz na imię?
Maciuś.
Co tutaj robisz?
Przyjechałem moją korwetą bez dachu, ale jest bardzo stara.
To chyba dobrze, bo to takie miejsce, gdzie są stare samochody.
I co z tego? Jeździ bardzo szybko. No, bez dachu jest i robi po, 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 po. Korweta najładniejsza, bo ma czerwony kolor.
Spotkania się odbywają dwa razy w tygodniu, w każdą środę właśnie tutaj pod stadionem, a w każdą niedzielę się spotykamy na Powiślu.
Zabrał cię na siłę, czy lubisz tu przyjeżdżać?
Nie, należymy do zlotów, także jeździmy bardzo często razem. Lubię. Klasyki mają jednak tą duszę, prawda? Nasz jest starszy ode mnie nawet, także to jest 85. rocznik Jetta.
Mercedes W123 Coupe z 77 roku, 2.8 w benzynie.
Padło tu powiedzenie, że stare auta mają duszę. Czy ten akurat też ma duszę?
Tak, z tego co wiem, to kupił go warszawski cinkciarz w latach 80. Na pewno ma duszę starej Warszawy, tego co się tu działo wtedy. Natomiast dla mnie jest trochę wredny. Ale mam nadzieję, że zmieni swoje nastawienie. Jest zadziorny, o może tak. Wtedy kiedy ma odpalić, to nie odpala, a wtedy kiedy wydaje się, że coś jest nie do naprawienia, to nagle wstaje i działa.
Dla Youngtimera nie ma jakiejś takiej jasnej i przejrzystej definicji, która by jasno wskazywała na to, czy auto już jest klasykiem, czy jest Youngtimerem, czy nie. My staramy się, żeby to były auta z końca lat 80., ewentualnie z pierwszej połowy lat 90. Od jakiegoś czasu wprowadziliśmy takie nowe pojęcie, jakim jest fresh timer i są to auta, które no nie łapią się do tych dwóch poprzednich kategorii, ale są na tyle rzadkie, ciekawe, nietypowe, że postanowiliśmy im też włączyć jakby do naszego porządku spotkań, czy też dopuścić ich również do wjechania do nas na spot.
Czy to jest auto Jamesa Bonda?
No nie konkretnie to, ale tak.
Jest pan Jamesem Bondem.
Dobrze by było.
Ja jeżdżę 46 lat samochodami, także troszeczkę tych samochodów natłukłem. No a teraz sobie spełniam swoje zachcianki, bo to jest zachcianka, no po prostu, no, żeby sobie przyjechać, żeby się z żoną nie kłócić.
Grupa jest bardzo, bardzo liczna. Ciężko jest tutaj, żeby była jedna grupa wszystkich lubiących się i znających się. Gdzieś tam łączą się podobni sobie w jakieś tam po prostu mniejsze ekipy i tu razem spędzają czas, a cały Youngtimer Warsaw jest jakby taką ich matką, która bierze ich wszystkich pod swoje skrzydła i wita każdego z otwartymi rękoma.
Kobiety też czasami jeżdżą klasykami. To jest polski Fiat 125 kombi. To jeżeli praca pozwala, to dwa razy w miesiącu się pojawiamy. Oczywiście, jeżeli też jest dobra pogoda. Fascynaci klasycznej motoryzacji to jest wbrew pozorom dosyć zamknięte środowisko i większość z nas się zna. A to właśnie z takich spotkań, a to z różnego rodzaju rajdów samochodów zabytkowych, czy to na poziomie okręgowym, czy to na poziomie Mistrzostw Polski Pojazdów Zabytkowych. Tak więc po prostu spotykamy się, żeby po prostu postać chwilkę, porozmawiać, wypić coś chłodnego i kawałeczek się potem przejechać, bo też zawsze warto taki samochód zabytkowy jednak przedmuchać, przynajmniej raz w tygodniu, przejechać się te, nie wiem, 15-20 kilometrów, żeby, no bo wiadomo, jak samochód stoi, to się psuje. Samochody klasyczne robią się popularne w coraz niższych grupach wiekowych, no wiadomo, że zaczyna się od jakichś tańszych samochodów, no ale wiadomo, no każdy z nas kiedyś jeździł maluchem, tak? No więc teraz coraz młodsi jeżdżą tymi maluchami i fajnie, bo maluch to fajny, bardzo fajny samochód. Ja też posiadam malucha, bo oprócz tego, że właśnie Fiat 125 kombi, to i maluch, no i jeszcze 12 innych samochodów zabytkowych, więc cieszymy się bardzo, że ten sport i ta pasja coraz szersze kręgi zatacza i coraz młodszych wciąga.
Można sobie tutaj przyjechać, przyjść sobie na piechotę i popodziwiać piękno starej motoryzacji. Nie trzeba być od razu właścicielem starego auta, ale można po prostu przyjść i nacieszyć oko. Zobaczyć, jak kiedyś było fajnie i ładnie.
Ten samochód chyba jest popsuty. Koła krzywo jakoś podskakuje.
Jest to lowrider. Siedzimy sobie teraz w Lincolnie Town Carze z 95 roku. W bagażniku znajdują się po prostu 3 pompy, 10 akumulatorów, które pompują do siłowników. Dzięki temu auto może się podnosić, a wręcz skakać, jeździć na trzech kołach. No i robi różne takie wariactwa.
Jeśli kogoś interesuje, jak to wygląda, to zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych, Facebooka. Adres jest bardzo prosty, facebook.com/Youngtimerwarsaw albo Instagrama, również bardzo prosto, instagram.com/Youngtimerwarsaw. Tam na bieżąco są najświeższe informacje, są również zdjęcia. Można również wejść na stronę youngtimerwarsaw.com, tam są informacje odnośnie spotkań, lokalizacje, regulamin, więc jeśli ktoś nie wie, jak ma się zachować albo nie wie, jak trafić, to oczywiście służymy pomocą tam w tych wszystkich naszych mediach można to odnaleźć.
Adam Stanek i od 2011 roku tworzę inicjatywę zwaną Youngtimer Warsaw.